Wiecie co, tak, e, nic tam może, żeby... Chciałam wam po, w ogóle powiedzieć, wczoraj oglądaliśmy z Maćkiem wieczorem taki film, nazywa się Atlas, jest na Netflixie. I oglądałaś? O, to będziesz wiedziała, o co chodzi mi pewnie. I tak wiecie co, oglądam taka trochę niezadowolona ten film, bo on taki dwie godziny z Maćkiem, ale czasami... Bo tak, wiecie, jak mam, odkąd mam małe dziecko, to bardzo sobie cenię mój wolny czas. <laughs> Jak coś trwa dwie godziny i masz wrażenie, że zmarnowałeś tyle czasu, to aż wiesz. Ale, <laughs> ale dzisiaj sobie na uwielbieniu w ogóle widziałam różne obrazy z tego filmu. I co tam w ogóle było, o czym? O, w ogóle film był całkowicie praktycznie nakierowany na jednego, na jedną kobietę. Ja mówię, bo bardzo taka fajna aktorka, Jennifer Lopez, piosenkarka, aktorka, mówię, no zrobili, wypromują ją, pewnie jakiś nowy singiel zaraz będzie, więc pewnie jeszcze mówię dwie godziny. Ja jedyny film, co pamiętam z nią, to był chyba ta pokojówka na Manhattanie lat temu piętnaście, dobre. <laughs> Mówię, ale dobra, obejrzę, zawsze dobrzy aktorzy, ale co? Ten film tak przeprowadza jej przemianę w ogóle, jako, jako, jaką ona dostała, doznała krzywdę, będąc małą dziewczynką i tak dalej. Całkowicie ją przeprowadza przez proces, żeby zaufać, bo nie będę wam całego filmu jakby mówić, bo każdy sobie obejrzy, o co chodzi, ale chcę wam powiedzieć, o co, co mnie tam najbardziej tak naprawdę dzisiaj mi Duch Święty pokazał, że w tym filmie ona musiała założyć taki aparat, coś ala takiego jak na ucho się zakłada aparat słuchowy i poprzez ten aparat została połączona z maszyną. I był taki y, proces aktualizacji tego takiego, że wiecie, jakby komp- y, żeby to zadziałało, to była taka jakby aktualizacja, że ten robot, żeby mógł z nią stworzyć jedność, to potrzebował w ogóle jej zgody i tak dalej, i tak dalej. I wiecie, normalnie to ten proces zachodził tak szybko, a u niej mówi, no ale jest odmowa dostępu. I tak wiecie, nagle, dobra, jest tam, nie wiem, siedemdziesiąt procent i ona no nie dopuści go. I tak później była jakaś sytuacja kryzysowa i ktoś tam jej powiedział, ale on, on żyje dalej, bo on jest, ale żeby w ogóle e, on cię mógł uratować, to ty musisz wyrazić zgodę. Musisz go dopuścić, żeby ta aktualizacja dalej była. To i on, ona jak przeszła ten proces, takie były filmy, ona widziała różne, właśnie z dzieciństwa, kiedy tą krzywdę doznała, kiedy ona go wpuściła do tego, żeby on zobaczył tą jej krzywdę. I ona dobrze jakby wpuściła go, to było takie, wiecie, ona była taka harda w tym filmie, taka bardzo niezależna kobieta, taka zbudowała taki obraz kobiety, taki widać przez poranienia, ona była taka bardzo harda. Taka, że nikt... Tak, nie, nie, tak, była w ogóle taka, chodziła w takim czymś, no, cel Ale cel, który po trupach do celu, że ona nie, nie bardzo emocje angażowała i tak dalej. Każdy wiedział, że ona przeżyła coś w życiu bardzo dużego, co się potem okazało, że to właśnie ta wojna cała gdzieś tam, te złe rzeczy były związane z jej decyzjami za, za małej dziewczynki. Ona y, doznała taką krzywdę, że ona potem obwiniała siebie. Ale co mi Duch Święty pokazał? Bo to w ogóle chodziło o to, żeby, y, wiadomo, w science fiction filmach, maszyny i tak dalej. Ja tam nie jestem ani przeciwnikiem, ani nie neguję, ale o co chodziło, żeby ona mogła współpracować w tym ciele robota jakby. Ona musiała go wpuścić wtedy, jakby oni się rozumieli wzajemnie. I mi to pokazało, że tak samo jest z Duchem Świętym, z Bogiem. Że często my mamy takie coś, aktualizacja jak siedemdziesiąt procent i my idziemy. I w pewnym momencie jak upadniemy, to my faktycznie no, nie widzimy rozwiązania, nawet siły, żeby się podnieść. I choćbyśmy my zamogli, wiecie, zawołać, to tak jakbyś wołał w eter i, i wiesz, że coś jest, jakiś styk nie, nie klika. Że niby już wiem, niby no wszystko jest takie logiczne, ale tak jakby cię Bóg nie słyszał, masz wrażenie. Już jestem z tym Bogiem, już tak jakby właśnie na te siedemdziesiąt procent i nie wiesz, o co chodzi. Wołasz, wołasz, a On nie idzie. I właśnie mi Duch Święty pokazał. I właśnie to jest tak, że jest taka aktualizacja, że gdzieś tam mnie wpuszczasz. Gdzieś tam mnie wpuszczasz i tak dalej, ale przez pryzmat swoich złych doświadczeń ja nie, nie będę na chama w twoje życie ładował się. Bo to nawet, wiecie, to jest taka fajna, y, fajny proces, że nawet patrz, wchodzi do ciebie jakby Bóg, bo ty go zapraszasz. I na ile go wpuścisz, tyle on wchodzi, on dalej nie idzie. I dalej masz swoje ciemne zakamarki i wiesz, że tam, wiesz, oczywiście, bo jesteśmy w tym naszym wspaniałym chrześcijańskim, już dużo wiemy, wiemy, że tam wchodzi diabeł, tam cię demony biorą i tak dalej, ale Bóg dalej jest z tobą właśnie w tym, w tym miejscach, gdzie go wpuściłeś. I na jak długo będziesz trzymał te swoje ciemne strony mocy, tak długo ta ciemna strona mocy będzie się kleić do tego. I choćbyś myślał, że Bóg jest tak bardzo, bo jest wszechmocny, to stworzył cię z ograniczoną, właśnie z tą wolną wolą, bo jest Panem tak jakby ludzi mądrze zależnych, a nie żeby cię na maksa wejść i rozjechać. Jakby było to łatwe. Ja czasami mówię, Boże, weź, wjedź, rozwal to wszystko. Ja się obudzę, niech ten świat będzie inny. <laughs> Wiecie, jakby było łatwiej, nie? Ale no, no nie o to chodzi. Bo inaczej ten, ja myślę, że inaczej to już byśmy nie dożyli tych lat, co są teraz, tylko apostołowie by poszli, wiecie, aniołki by zeszły, wszystko byłoby piękne, tęcze, z diabłem byśmy nie walczyli i tak dalej, bo Paweł z tą wiarą po więzieniu, on by tam tego diabła rozniósł w ogóle, nie byłoby o tym, o czym mówić. No ale nie jest tak. I ja polecam ten film. Właśnie ja, ja mówię, ja byłam wczoraj taka, hmm, poszłam spać, mówię, dwie godziny. Zmęczona, już mi się nic nie chce, ale dzisiaj pokazał mi Duch Święty. Bardzo fajny film, polecam. Atlas.